Ready, ready, klikaj! Nie przebieraj się.
A już, już jest.
Aha, ale małpiszon. Uuu. Udało się.
No i spadłem! O, dobra, żyję.
Dobrze, dobrze, spadaj, spadaj. Ua! Spadłem. <laughs>
Ale ja się robię tak, że, że jak skaczę, to się może tak jakbyś tak skoczyć dalej. O.
Przyszedłem.
No i przy mecie, jestem dopiero na początku jestem.
<laughs> No to jest proste.
No było! Ja nie przejdę tego akurat.
<laughs> Ale się wywalił. Puk! Kurde! Dawaj mi pingwina! Pingwinki!
Dlaczego tepnij? Dlaczego tepnij?
Pingwinki, gdzie są? Nie wiem.
Sekund. Zjedz sobie.
<laughs> Spadł mi!
No i
Spadł mi! <laughs>
<laughs> ale jesteś przegrywem.
Pingwin mi spadł! Pinka! Uuu! Pingwin! Pingwin gdzie wskoczył? Kurde, gościu cię zaraz! Przerzuciłem go! Przegrałem! Przegrałem! <laughs> Ja myślałem... Co zrobię? Nie! Jarek, dawaj kolejną, no. Nie. <laughs> No nie. Co ja zrobiłem? Ja...
No. Gdzie ty jesteś w ogóle?
Ej, you have been disconnected from the server.
No to nie gramy zaraz.
Chłopaki do wzięcia. Ale jestem z kozakiem w tą grę.
No ja jestem os- na ostatnim miejscu.
Psiu! Sorry za te dźwięki, ale ja tak e, wtedy, wtedy wiem, że doskoczę, nie? To mi daje dużo. Dawaj tu teraz skaczesz! Teraz skok! Pyk, lecisz, pyk! I odbijasz się od tego, dobrze, i do góry, i meta będzie już. Teraz cyk do przodu i odbijasz i meta!